Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mati zero cztery i dzisiaj otworzymy sobie jedną z czterech puszeczek FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące siedemnaście z rzadkimi limitkami. Weźmiemy sobie na przykład tą limitkę. O, ja tego nie przeciąłem. Dobra, jest, przeciąłem.
To pokazuj limitek.
Tak mamy. Pierwsza jest karta rare, prawdopodobnie, czy tam. Połóżmy.
No tak nie będzie stało.
O tak. I mamy cztery karty, cztery limitki lub tam rada jednego i otwieramy.
Dobra, najpierw pierwszą z lewej otwórz na dobry początek.
I to jest Iniesta autograf, której jeszcze nie mieliśmy, więc się bardzo cieszę.
No to super. Nie przeszkadza ci to wieczko, tak jeździsz.
Czekajcie. Światło przeszkadza. Lepiej, chyba lepiej. Dobra.
To wyciąg saszetki, połóż tam przed, żeby było widać, czy jest ile. piętnaście.
Raz, dwa, jest dziesięć. <laughs> Policzone. I jedziemy. I zobaczymy. Nie wiem, jak to otworzyć, kurczę. Gudelj.
Szybciej, szybciej, tak specjalnie tylko pokazuję.
Ajax. Lugano. Marcelo. Boateng. I, i mamy multiple Real Madrid Defensive Lineup, czyli po prostu czwórka obrońców.
Połóż przed Iniestą. Przed Iniestą połóż normalnie.
No to tak, a dobrze, połowie. Idziemy teraz szetkę z Ronaldo w roli głównej i Znowu nie w tą stronę. Jest Schmeichel, Jara, Sanchez, Casillas, Origi i Mats Hummels. Karta bardzo fajna.
Ronaldo.
Dobrze. Jedziemy. Kolejna saszetka. Jest tu Bru, De Bruyne, Griezmann i Milik.
Król bałaganu.
Majada, Kirinho, Jesus, Moment. Ja to mieszam. Banega, Papastikopoulos i Power Up Defensive Rock. Jest to Robert Huth. Bardzo ładna karteczka. Jedziemy dalej. Mamy teraz Majdana, Okazaki. O, jest nasza Legia, Lewczuk, Benteke i o!
O!
Diego Simeone. Nie mieliśmy. Ja jestem z...
Mieliśmy chyba.
Mieliśmy?
Tak.
Nie, nie mieliśmy chyba.
Z lewej połóż, bo go nie widać. No to ładna puszka.
Jest. Już się zadowoleni jesteśmy.
Zobaczysz, jakie limitki. Teraz limitkę Mati odkryj, bo już...
Kurczę, nie chcę się wsadzić. Co się dzieje? Dobra, nie to. Dobrze.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Jest już
Pokaż, którą limitkę. Z prawej.
z prawej.
No.
Howedes.
Howedes. Nie taka rzadka. Limitka. Pierwsza limitka. Taka sobie w sumie.
Top loaderek.
Te loader...
Daj, ja wsadzę ci, otwieraj saszetki dalej, bo
Trzymaj, wsadź. Top loaderki są
dobre są.
trosz...
Koszulki są za duże.
No właśnie wiem.
Te akurat. Trzeba, no to trzeba te, trzeba te drugie wyciągnąć i tyle, ale to już.
Jedna była idealna. Na Iniestę. No. Na kolejny odcinek. Rodinei. Munir. Martinez. Rafinha. Rojo. I mamy Demirel. Volkan. Wulkan. I to jest fansik. Jedziemy. Kolejna saszetka. Ile nam zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć saszetek nam zostało. No to jest tak połowa. To może podzielmy ten, ten odcinek na dwie części.
Jedź, jedź!
No, na dwie części podzielmy. Nie. Tu mamy Bu, Prijović, Cardona, Alves i o, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Fajna karteczka. Cristiano Ronaldo, Goal Machine, Power Up. Nie mieliśmy, więc się cieszę.
No, połóż z boczku.
Żeby było widać. Rafael Guerrero. Teraz czas limitkę. Teraz będzie poszła z prawej, to pójdzie z lewej, a nie, ze środka. Mamy Messi. Messi. Nie mieliśmy, tej limitki my nie mieli.
Nie mieli. Także dobrze.
Jest spoczko. To już przy okazji podmienił top loaderki i powinny być ok. Tak, te będą ok. Tego zmień też, żeby ten się tu może...
Jedź saszetki, jedź.
Jedziemy kolejna. Griezmann, Milik i De Bruyne. Teraz idziemy ładnie, ładnie otwieramy i liczymy na dobry drop. Alario, Albring, Albriton, Jara.
Alright.
Tak, wiem, że to źle przeczytałem. Ali i o, puchar No niech to. Kolejny ten futsal. Cały czas dostaję tego futsala.
No, futsal to świetny sport.
No ale niestety za dużo tych futsali tutaj jest. Brakuje mi paru pucharów, ale futsalu mamy już.
No leć z saszetkami, jedź.
Dalej jedziemy. Jest to kolejna saszetka. Perez, Kucharczyk, Neto, Vermaelen, Thiago Silva i hop, mamy Carlos Bacca. Bacca. Zostały nam dwie saszetki Ron- z Ronaldo i Griezmannem. Zobaczymy, co skrywa Ronaldo. No, do dobrej strony tym razem poszedłem. Bruno. Simpson. Burki. Aleksandro. Eder i... To jest multiple! Wow! Cóż za puszka. Puszka jest no mega bez słów. Trafiliśmy rara i dwa multiple. Jeszcze był jeden rara, ale to był gwarantowany. No proszę bardzo.
Dawaj, dawaj.
Jedziemy ostatnia saszetka. Gdyby tutaj poleciał jakiś goldzik, którego nie mamy, lub choćby jakiś power-upik, którego też nie mamy. Tylko oby nie fans. O.
Lewandowski.
No może być. Ja mam otwierać to teraz. Tak, tak. Özil. No niech to Vidal. Najgorsza chyba karta z całego dzisiejszego openingu moim zdaniem.
A dlaczego?
Bo ona była... E, bo ona była w kalendarzu adwentowym i już mieliśmy parę.
Mhm, dobra.
No. To by było na tyle. O! Jednak nie. Przypomniałem, ledwie bym zakończył odcinek i bym zapomniał o Gera. Fajna limitka. Limitki się trafiły bardzo, bardzo fajne. I zobaczymy, co będzie w... Nie chcę się sali. Zobaczymy, co będzie w następnych puszkach.
Się ledwo mieści ta gra. Dobrze jest. Zmieściło się. Dobrze. No i opening był świetny, unboxing był jeszcze lepszy. I to by było na tyle. Do zobaczenia. Narka
Cześć.
i czołem.